Nowy ChatGPT-4o bije poprzednią wersję w działaniu, a co najlepsze, jest on dostępny dla wszystkich za darmo. Inspirując się starymi filmami na YouTube, gdzie ChatGPT typował mecze, postanowiłem sprawdzić, jak z tym samym poradzi sobie nowa wersja, która posiada dostęp do internetu, a co za tym idzie do statystyk. Przed obejrzeniem nie zapomnij zostawić suba oraz łapki w górze. Zapraszam także na moją stronę bizciak.pl, gdzie odbierzesz nawet kilka tysięcy złotych. Cześć, z tej strony Bizciak, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj mam taki dosyć ciekawy film, dlatego że sprawdzimy sobie nową wersję czata GPT, czyli chatgpt-4o. Inspirując się tutaj poprzednimi filmami, ze starymi wersjami czatu GPT, na przykład sprzed roku, wykorzystam właśnie ten czat do analiz sportowych. Oczywiście już na wstępie chciałbym zaznaczyć, że ten film nie jest żadną zachętą do korzystania z usług bukmacherów. Pamiętajcie, że jest to oczywiście ryzykowne i ta nowa wersja czatu jest oczywiście darmowa, z jakimiś tam ograniczeniami, bo mamy ograniczoną ilość właśnie zapytań, ale za darmo możemy sobie codziennie takie analizy generować. I dzisiaj właśnie przetestuję, czy to działa, czy uda nam się coś zarobić, jaka będzie właśnie skuteczność. Zapraszam do oglądania. Jeszcze na wstępie chciałbym zaprosić Was do zostawienia subskrypcji na kanale wraz z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić innych filmów. Dołączajcie na Discorda i Telegrama, do których link macie w opisie tego filmu. Właśnie na Telegramie będzie tutaj prompt do sztucznej inteligencji, dzięki czemu będziemy mogli sobie wykonywać takie analizy. No i co, przechodzimy do filmu. Ok, więc co będziemy potrzebować? No to oczywiście czatu GPT. Nie musimy tutaj nic włączać, automatycznie mamy tą wersję 4.0, z tym, że jest ona trochę ograniczona. Mamy po prostu ograniczony dostęp do tego 4.0, ale tak samo jest w wersji Plus za $20, z tym, że możemy właśnie wygenerować 5 razy więcej wiadomości, aczkolwiek to nie będzie nam potrzebne. Będzie nam także potrzebna strona ze statystykami sportowymi i tutaj właśnie na samej górze wyświetla się Footy Stats i myślę, że to będzie taka najlepsza strona, dlatego że jak sobie wejdziemy właśnie na jakieś wydarzenie, tutaj klikamy staty, no to mamy naprawdę bardzo dużo informacji i są one właśnie tak przygotowane, aby pasowały właśnie do bukmacherki, bo mamy właśnie poszczególne wydarzenia, które są również w zakładach. Ok, oczywiście będzie nam również potrzebne konto jakiegoś bukmachera. Tutaj właśnie celowo zamarzę, dlatego że też nie chcę promować tych zakładów. Jeszcze raz tutaj wspomnę, że zakłady są tylko dla osób pełnoletnich. No ale okej, wybieramy sobie jakieś wydarzenie. Na potrzeby filmu myślę, że sobie wybiorę właśnie to wydarzenie z Francji z drugiej ligi, dlatego że po prostu jest ono dzisiaj, a właśnie dzisiaj chcę ten film nagrać, żeby właśnie to sprawdzić, więc skopiujemy sobie taki link. Dobra, teraz tak przygotowanego prompta, który znajdziecie właśnie u mnie na Telegramie. Wysyłamy do sztucznej inteligencji. Tutaj jest oczywiście mecz, który jest aktualnie grany, który ma być grany i link do statystyk właśnie z tego Footy Statsa. Wysyłamy sobie do ChatGPT tą wiadomość i jak widzicie, trwa tutaj przeszukiwanie sieci. ChatGPT tutaj przegląda nam witrynę. Jak widać, wyszukano aż 7 witryn. Jak widzicie, są tutaj wysyłane typy. Mamy tutaj 4 typy dokładnie. Pewnie będziemy sobie mogli wygenerować troszeczkę więcej. Napisałem wygeneruj jeszcze kilka. Ok, generuje nam jeszcze więcej, więc jak widzicie, ta wersja darmowa w 100% wystarcza. No i tak naprawdę te analizy są dosyć takie wnikliwe. Mamy oczywiście typ oraz opis tego typu I na czym właśnie to się opiera. Widziałem też, że można sobie tworzyć różne takie wizualizacje i też w sumie zauważyłem, że trochę tych typów się tutaj wyklucza, dlatego że mamy tutaj coś takiego, że obie drużyny nie strzelą, a tutaj właśnie był gdzieś typ, że dana drużyna strzeli pierwszą bramkę. No czyli troszeczkę się to wyklucza, ale są to jakby oddzielne wiadomości, więc może to po prostu dlatego. I zrobimy sobie właśnie na podstawie tego kilka kuponów. Dobra, myślę, że na podstawie tej drugiej wiadomości, dlatego że tu jest po prostu więcej typów. Coś wolno to nam generuje. Zaraz sobie zobaczymy też tą wizualizację, czy coś takiego nam zrobi, bo gdzieś też na Xie mi się wyświetliło właśnie jakaś taka wizualizacja, jak ktoś robił podsumowanie właśnie tego czatu GPT-4o, więc zobaczymy, czy na podstawie tych danych, które były na tej stronie, też się uda jakąś wizualizację zrobić. Dobra, tutaj chyba nie o to chodziło dokładnie, nie wiem też, jaki to był prompt. Teraz nie mam jak tego sprawdzić, dlatego że tego posta nie znajdę. No ale dobra, trudno, to nie jest nam potrzebne. Najważniejsze, że mamy te statystyki i teraz sobie właśnie przejdę do tego bookmachera. Dobra, na początku zrobiłem sobie troszeczkę taki bezpieczniejszy kupon właśnie z użyciem tego czatu GPT i mamy wynik meczu. Tutaj mamy kolejne, czyli gole gości poniżej 1,5, też tak sztuczna inteligencja napisała. Pierwszy gol oraz gole właśnie w pierwszej połowie. To sobie właśnie obstawiłem i powiedzmy, że dam na to 10 zł, żeby też właśnie za dużo nie tracić ewentualnie. Do wygrania mamy 30 zł. Ok, teraz sobie zrobimy właśnie wszystkie, jakie możliwe mamy te kupony, to znaczy wydarzenia, w sensie to, co nam napisała po prostu sztuczna inteligencja. Użyjemy sobie właśnie tej drugiej wiadomości, czyli właśnie postaram się te wszystkie tutaj wydarzenia umieścić. Może być tak, że się nie uda, dlatego że tych niektórych wydarzeń może nie być na tej stronie, ale co będzie, to obstawię. Dobra, drugi jest trochę bardziej ryzykowny, jak widzicie kurs mamy 9,35, tam było to 3, teoretycznie 3 razy bardziej ryzykowny, patrząc właśnie na kurs. No i mamy tylko 3 wydarzenia, bo niektórych się nie dało umieścić, a niektórych po prostu nie było. Teoretycznie w sumie wynik meczu jeszcze możemy dołożyć. Troszeczkę kurs się chyba powiększy, a nawet nie, więc nie ma sensu dokładać. Więc mamy właśnie pierwszy gol, dokładny wynik 2-0 akurat wybrałem, bo była też opcja 1-0, ale stwierdziłem, że tam 2-0 i pierwsza połowa goli poniżej 1,5. I tutaj niech będzie też 10 zł sobie obstawimy. Klikamy obstaw i 93 zł do wygrania właśnie. No i co, teraz czekamy na godzinę 20:30, kiedy ten mecz się rozpocznie i po meczu albo już jutro wam właśnie nagram, czy któreś z tych kuponów właśnie weszło. Zobaczymy, jak to będzie. Dobra, jestem już dzień później i pewnie nie uwierzycie, ja również byłem bardzo zdziwiony, jak to zobaczyłem, ale na moim koncie jest 134 zł, co pokazuje właśnie, że ten kupon wygrałem. Tego się naprawdę nie spodziewałem, ale sobie możecie zobaczyć. To są właśnie te kupony, które wczoraj obstawiłem i jak widzicie, oba weszły. O ile tego jeszcze mogłem się jakoś spodziewać, tak tego, gdzie obstawiliśmy tak naprawdę dokładny wynik, czyli 2-0, za co kurs był około 9, no to również wszedł, więc wszystko nam się tutaj udało. Myślę, że jest to po prostu zwykły zbieg okoliczności i raczej temu AI bym tak nie ufał. No aczkolwiek jest to zaskakujące, że się tym razem udało i udało mi się wygrać ponad 100 zł, więc na podstawie dwóch kuponów akurat sztuczna inteligencja sobie ładnie poradziła. Te kupony, które ułożyłem, weszły.
No jestem ciekawy, jakby właśnie było z jakimiś innymi wydarzeniami. Może sobie to potestuję, ewentualnie zobaczycie wyniki na moim Telegramie. Link oczywiście będzie w opisie tego filmu. No i to by było już na tyle w tym filmie. Zapraszam do zostawienia łapki w górze oraz subskrypcji na kanale. Dołączajcie na Discorda i Telegrama, do których link macie w opisie tego filmu. Obserwujcie Instagrama bizciak. Zapraszam także na moją stronę bizciak.pl. Do zobaczenia i do następnych filmów.